A wnioski są takie, że w sprawie wyborów kopertowych popełniono regularne przestępstwa. Wyrzucono w błoto mnóstwo pieniędzy podatników, poważne pęknięcia w, w, w obozie tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, no bo już wiemy na sto procent, że oni się nawzajem podsłuchiwali. Jeżeli się podsłuchiwali, to znaczy, że zbierali haki i tak dalej. Polska była takimi otwartymi drzwiami do Unii Europejskiej, przez które wlewała się rzeka nieproszonych gości. Pandemię wykorzystano do tego, żeby kilku funkcjonariuszy, czy też ludzi związanych ze służbami specjalnymi dorobiło się olbrzymich majątków. Pod przykryciem służb, pod przykryciem agencji wywiadu dochodziło do niesamowitego drenowania skarbu państwa.
Witam Państwa, Mikołaj Dowejko, redakcja goniec kropka p l. Z Państwem i ze mną w studiu Andrzej Rozenek, Koalicja Obywatelska. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No to panie redaktorze, zacznijmy chyba od tego, co teraz jest cały czas aktualne i trwa po wiele godzin, praktycznie codziennie, jeżeli chodzi o tydzień roboczy, tak to nazwijmy, czyli komisje śledcze. Pan jeszcze przed wywiadem mówił, że pan śledził ostatnie komisje. No i właśnie, jakie są wnioski z tego pana śledzenia tych komisji?
Może zacznę od nietypowej strony. Wczoraj cały dzień oglądałem komisję, którą prowadził pan poseł Dariusz Joński i po prostu szczerze współczuję wszystkim, którzy tak ciężko tam pracują, bo to jest męczące nawet dla widza, a co dopiero dla uczestników tego spektaklu. I nie mówię tutaj o poziomie, chociaż czasami poziom jest żenujący, szczególnie jak niektórzy, niektóre gwiazdy pisowskie zabierają głos. Natomiast po prostu to jest ciężka praca śledcza, tak? I trzeba zadawać w kółko te same pytania, trzeba odpytywać tych ludzi na, na tematy, które być może nie są dla wielu naj, najbardziej interesujące, ale jednak prowadzą nas do celu i prowadzą nas do wniosków, a wnioski są takie, że w sprawie wyborów kopertowych popełniono regularne przestępstwa, wyrzucono w błoto mnóstwo pieniędzy podatników, działano niezgodnie z prawem, niezgodnie z konstytucją, niezgodnie z ustawami. Niektórzy urzędnicy działali wyprzedzająco, jakby antycypując to, że ustawy zostaną przyjęte. No, mnóstwo ciekawych rzeczy, natomiast jest to, jest to mozolna praca i trzeba przyznać, że Dariusz Joński świetnie sobie z tym radzi. No, tytan po prostu pracy i, i stara się spokojnie prowadzić te komisje, chociaż czasami się spokojnie nie da, no bo jak się ma e, takich orłów jak Wójcik czy, czy Czarnek na pokładzie, to jest na pewno ciężko.
No właśnie, teraz się analizuje każdą z tych spraw, którymi się zajmują komisje śledcze. Z tych wszystkich trzech, która jest dla pana najciekawsza, albo w której się jeszcze może najwięcej wydarzyć, bo no, wiele osób też na przykład powołuje się na, tak, na raportników w kontekście czy do Pegasusa, czy wyborów kopertowych, który już, mówmy się, bardzo dużo wyjaśnił. I teraz tak naprawdę dodajemy, tak, szczególnie w Pegasusie, jeżeli chodzi o, o tę liczbę, listę osób podsłuchiwanych. Natomiast w aferze wizowej jeszcze się może wiele wydarzyć. Na tej kopertowej oczywiście się jeszcze może wiele wydarzyć.
Znaczy kopertowa moim zdaniem jest już w pełni wyjaśniona i tutaj prędzej czy później nastąpi publikacja raportu. Myślę, że raczej prędzej niż później, bo tu wiele się już ustalić nie da. Fakty znamy. Bardzo ciekawa jest afera dotycząca Pegasusa i ta komisja śledcza ma naprawdę jeszcze no, ogrom roboty przed sobą, bo tu nie tylko chodzi o to, co nas najbardziej interesuje, czyli lista osób podsłuchiwanych, ale chodzi też o stwierdzenie, kto jest tak naprawdę tutaj winny, bo temu między innymi komisja powinna się poświęcić, żeby ustalić fakty, żeby z tych faktów wyciągnąć wnioski, żeby społeczeństwo dowiedziało się, gdzie naruszono procedury, gdzie naruszono prawo, następnie ewentualnie powiadomić prokuraturę, jeżeli dojdziemy do wniosków takich, jak się spodziewamy. I ta, ta komisja na pewno jest, dopiero się rozpędza i jest na, na, na samym początku swojej pracy. Pozostałe komisje to już są komisje dla, dla fanów, dla ekspertów. One na pewno też przyniosą bardzo ciekawe rozstrzygnięcia, ale nie będą aż tak elektryzujące jak komisja do spraw Pegasusa, dlatego że tutaj tak naprawdę ta lista nazwisk ustawi nam potem całą, cały przebieg, przebieg tej komisji. Może być naprawdę bardzo interesująco i ciekawie. Mało tego, ona może spowodować poważne pęknięcia w, w, w obozie tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, no bo już wiemy na sto procent, że oni się nawzajem podsłuchiwali. Jeżeli się podsłuchiwali, to znaczy, że zbierali haki i tak dalej. No, na pewno nie, nie szedłbym za daleko, jeżeli chodzi o deprecjonowanie pozostałych komisji, ale ta komisja Pegasusowa jest bardzo ważna i ona na pewno będzie miała największe skutki polityczne. Z zainteresowaniem patrzę też na to, co się dzieje w komisji do spraw afery wizowej. Ta jest naprawdę ciekawa. Tam jest świadek koronny, czy też no, świadek, który, no, mówiąc już dokładnie, poszedł prawdopodobnie na artykuł sześćdziesiąt kodeksu karnego, albo pójdzie, albo ma zamiar pójść w tym kierunku i, i wyraźnie zasugerował, że chce o wszystkim opowiedzieć. Na niejawnym niestety posiedzeniu komisji. No jestem bardzo ciekaw, co z tego wyniknie, bo no, to jest taka afera, która może mniej z kolei być istotna w Polsce, ale może się odbić szerokim echem na świecie, bo może się okazać, że Polska była takimi otwartymi drzwiami do Unii Europejskiej, przez które wlewała się rzeka nieproszonych gości, którzy potem nawet docierali do Stanów Zjednoczonych na tych wizach unijnych, które są respektowane przez, przez Stany Zjednoczone.
No właśnie, bo to też jest też kwestia tych zeznań, tak? Bo na przykład sprawy wyborów kopertowych, myślę, że jakoś wiele większej wiedzy już nie posiądziemy, ale pod kątem tego, co się może wydarzyć, no to są te właśnie zeznania, tak? Czy różnych polityków, czy różnych świadków, którzy na przykład przerzucają na kogoś odpowiedzialność albo mówią o czymś innym, tak?
Czyli ja, ja... Tak, tak.
Że ja w ogóle nie podejmowałem żadnych decyzji.
W wyborach, w wyborach kopertowych ja czekam jeszcze na jedną informację, mianowicie taką, kto tak naprawdę zarobił na druku tych pakietów wyborczych, bo tej informacji jeszcze nie wyłowiłem, nie wyłuskałem z przebiegu obrad tej komisji. I to będzie w zasadzie ostatni puzzle, który trzeba będzie dołożyć do całej tej układanki. Wszystko będzie już wtedy jasne. Będzie wiadomo, kto zawinił, kto przekroczył swoje uprawnienia i kto na tym zarobił.
No to jeszcze biorąc pod uwagę ostatnie wydarzenia w polskiej polityce, no to jesteśmy w takim, bym powiedział, interwałach. Najpierw był protest rolników, potem było spotkanie Donalda Tuska z przedstawicielami rolników. I teraz mamy okres, kiedy patrzymy, czy uda się wypracować jakieś rozwiązania przed tym strajkiem siódmego marca. Jak pan patrzy ogólnie na ten protest, no co, co się też działo w trakcie niego i po nim, też biorąc pod uwagę, że zdecydowana większość Polaków według też sondażu dla Gońca popiera ten protest i to jest pewnego rodzaju, nawet bym powiedział, ewenement, tak, bo czasami te głosy są bardzo podzielne, a w tym przypadku no, Polacy może nie mówią jednym głosem, no ale mówią dość jednoznacznym głosem.
Tak, i to jest na pewno zaskoczenie, dlatego że w, wydawało się do tej pory, że obywatele rolnikom zazdroszczą, zazdroszczą tego, że mają subwencje do hektara i to dosyć pokaźne, czyli zdaniem ludzi, którzy nigdy nie mieli do czynienia z rolą, po prostu dostają pieniądze za nic. Podkreślam, że to jest opinia niesprawiedliwa, ale jednak dosyć powszechna. Zazdrościli rolnikom tego, że no, mają zakontraktowane swoje plony, w związku z tym nie muszą się martwić o to, czy, czy sprzedadzą to, co zrobili, czy nie, a przecież jak ktoś na przykład, nie wiem, produkuje e, śrubki albo żarówki, no to musi zadbać o to, żeby ktoś chciał je kupić i tak dalej, i tak dalej. Tu się nagle okazuje, o ile wierzyć tym badaniom, że społeczeństwo w, w zasadzie w całości ten protest popiera. Jest, jest, no właśnie, jest pytanie, czy tutaj chodzi o rolników, czy chodzi o to, że protest ma taki wymiar antyukraiński, że to jest taka e, ukrywana, e, u, ukrywana emocja.
siedemdziesiąt procent dokładnie według, według tego sondażu. No ale co, siedemdziesiąt procent Polaków według pana to jest jakaś ukrywana opcja czy coś, no bo w tych siedemdziesięciu procentach na pewno jest też dużo wyborców, yy, bym powiedział, yy, koalicji piętnastego października.
No, no tak. I, i dlatego no ja staram się doszukać tutaj jakby źródła tego. E, nie sądzę, żeby w społeczeństwie, w którym dosłownie kilka procent ludzi zajmuje się rolnictwem, większość ludzi dokładnie wiedziała, na czym rolnictwo polega. Więc tu są emocje, tu nie ma...
No tylko nie ma pan wrażenia, że też weszła taka bardzo mocno suwerennościowa retoryka i też yy, retoryka pod kątem tego bezpieczeństwa żywnościowego, yy, żywności, no i pod kątem też yy, takim, że
Boję się tej dyskusji, dlatego że jak wejdziemy w szczegóły i zaczniemy te wszystkie hasła rolników rozbierać na pojedyncze elementy i doszukiwać się w tym logiki, to utkniemy, utkniemy niestety w takim przeświadczeniu, że ten protest nie ma sensu. No bo Zielony Ład, który jest głównym wrogiem rolników, tak naprawdę rolnictwu pomaga, a nie szkodzi.
Ten Zielony Ład europejski oczywiście, a nie ten, który PiS zaproponowało. Zielony Ład w ogóle nie szkodzi nikomu, a pomaga całej cywilizacji ludzkiej w obliczu katastrofy klimatycznej, więc każdy, kto jest człowiekiem, kto zalicza się do tego gatunku, powinien sprzyjać Zielonemu Ładowi.
Tylko właśnie to jest też pytanie, bo to jest też argument rolników, że jeżeli chodzi o produkcję żywności, to ta emisja C O dwa przyniesie się z Unii Europejskiej do innych krajów świata bez tych właśnie restrykcyjnych wymogów unijnych, tak, które nakładają wysokie standardy żywności mimo wszystko.
No tak, ale to prawda, jest, ale nie można myśleć o katastrofie klimatycznej w kategoriach poszczególnych państw, a nawet poszczególnych regionów. Trzeba myśleć globalnie, w kategoriach całego świata. Jak popatrzymy na to w kategoriach świata, to wiemy, że od początku ery przemysłowej kilka konkretnych regionów świata spowodowało tak dramatyczny wzrost emisji C O dwa. I do tych regionów z całą pewnością zalicza się Europa. Krótko mówiąc, chcę powiedzieć, że to my jesteśmy odpowiedzialni za katastrofę klimatyczną. Nie biedna Afryka, nie biedna Azja, tylko Europa i Stany Zjednoczone.
No teraz patrząc na Chiny, to myślę, że jednak długofalowo Chiny mogą być tym prowodyrem.
Okej, to ostatnie lata. Ostatnie lata. Ale i oczywiście tak, o, oczywiście tak jest.
Tym bardziej, że Chiny zwiększyły znacząco od lat dziewięćdziesiątych swoją emisję.
I trzeba wymagać od innych, ale żeby wymagać od innych, trzeba też pokazać samemu, że potrafimy my się z tym problemem uporać. Dlatego ta polityka Unii Europejskiej jest globalna. Ona nie jest regionalna, jest globalna. Jak na to się spojrzy globalnie, od razu widać, że ona ma głęboki sens.
Pytanie, czy to wpłynie właśnie na te inne państwa, tak? No bo to nie jest powiedziane, że to wpłynie na te inne państwa, to po pierwsze, a po drugie te państwa też no, pragną tego skoku gospodarczego, jaki, jaki miała Europa, który właśnie na przykład bardzo mocno dbała o swoje rolnictwo.
Oczy, oczywiście możemy założyć z góry, że, że się nie uda i że to nie wpłynie na te pozostałe państwa, ale to jest trochę tak jak płynięcie tratwą w kierunku wodospadu, tak? No, który powiedzmy jest wodospadem Niagara i skończy się dla wszystkich katastrofą, wszyscy zginiemy, tak? Jeżeli jest na pokładzie tratwy człowiek, który mówi, ej, tam jest wodospad Niagara, musimy szybko wiosłować w kierunku brzegu, to jeszcze uda nam się przeżyć. A reszta ludzi mówi, no to się nie uda. Któryś mówi, mam zmęczone bicepsy, bo właśnie zrobiłem setkę sztangą i nie chce mi się. A trzeci mówi, nie ma żadnego wodospadu, płyńmy dalej, może szybciej dopłyniemy do czegoś ciekawego. No to wiadomo, że to się skończy katastrofą, tak? Ale co nie zwalnia nas z obowiązku tego, <laughs> żeby mówić ludziom, hej, przed nami jest Niagara i za chwilę wszyscy tam spadniemy.
Czyli to jest yy, pańska opinia, natomiast wracając jeszcze do innych tematów związanych, yy, no jeżeli chodzi o ocieplenie klimatu, są to fakty, natomiast tutaj zawsze dyskusja, jak sobie z tym dokładnie radzić i yy,
Nie, to są fakty akurat. Katastrofa klimatyczna to są fakty. I, i błagam, nie używajmy sformułowania ocieplenie klimatu. To jest tak złe sformułowanie. Ktoś, kto to wymyślił, Powinien dostać antynobla, dlatego że ocieplenie klimatu wszystkim się kojarzy z czymś pozytywnym, z czymś fajnym, będzie ciepło, przyjemnie.
No zależy jak się na to patrzy, zależy jak się na to patrzy, bo tutaj wszyscy, zależy jak się na to patrzy, no bo bierzemy pod uwagę też tą Afrykę Środkową i inne regiony świata, gdzie to nie wpływa dobrze, natomiast zostawmy ten temat.
Katastrofa klimatyczna to jest właściwe sformułowanie.
Jeżeli chodzi o ostatnie wydarzenia relacji z Ukrainą, właśnie w kontekście tego protestu rolników, jak pan patrzy na przede wszystkim nawet na ten apel Wołodymyra Zełenskiego po tym, jak rząd Denysa Szmyhala przyjechał na granicę, no i rząd Donalda Tuska, no ja uważam na przykład, że słusznie, no jakby wywołany do tablicy, nie dał się, że tak powiem, pogonić na, na granicę, jakby nie wiem, po prostu miał przyjść już. No i tam była ta deklaracja właśnie, że oni tu sama rządu polskiego nie ma, no i w związku z tym jest problem. No i dalej patrzymy na to, co się wydarzy, no bo doskonale wiemy, strona ukraińska dała termin do, powiedzmy mniej więcej końca marca i zapowiedź ewentualne odwety, jeżeli nie uda się tej sprawy rozwiązać. No i też są kwestie tych na przykład ograniczeń taryfowych, o których mówi na przykład Donald Tusk, więc ta sprawa jest dość skomplikowana, a mamy, no jeżeli wierzyć słowom e, e, Ukraińców, no to tak około miesiąc do rozwiązania tego problemu.
Problem jest, on będzie narastał. Słucham uważnie tego, co mówi Donald Tusk i usłyszałem ostatnio, że wreszcie ma zamiar ten rząd zabrać się za całkowite embargo produktów rosyjskich, zarówno żywnościowych, jak i przemysłowych. I to jest dobra wiadomość, bo od tego należało po prostu zacząć. Nie może być tak, że protestujemy na granicy ukraińskiej, a tymczasem innymi granicami do Polski wpływa rosyjskie zboże. No to jest po prostu jakieś...
Tu chyba patrzy się bardziej na Unię Europejską całą, ale wciąż to są zdecydowanie mniejsze kwoty niż ukraińskie.
No dobrze, my, my jesteśmy tym przedmurzem tutaj, my, to, to jest nasza granica i my powinniśmy przede wszystkim przestrzegać embarga, jeżeli chodzi o produkty rosyjskie.
To jest do, dobry pomysł, tylko mi chodzi o sam fakt jakby kwot, tak, że te kwoty rosyjskie niestety są i to jest bardzo zła wiadomość, natomiast są o wiele mniejsze niż te kwoty wtedy importu zboża z Ukrainy.
Druga rzecz to Donald, Donald Tusk... Tak, ale to nie tylko o zboże chodzi. W ogóle dużo, dużo nadal przecieka towarów z Rosji. Dru- drugi ważny wątek to jest spotkanie Grupy Wyszehradzkiej. I tutaj Donald Tusk też wydaje się, że postawił sprawę na ostrzu noża. Tak? Powiedział, że jeżeli ta grupa ma w ogóle mieć jakikolwiek sens w przyszłości, no to musi być grupą proeuropejską, a nie proputinowską. I było to wyraźnie powiedziane w kierunku Viktora Orbana. <clears throat> Zobaczymy, jaki to przyniesie efekt.
Chyba jeszcze myślę do Fico, bo Fico tutaj akurat też mówił o tych wojskach na Ukrainę, to zdecydowanie, nawet bym powiedział w retoryce czasem bardziej prorosyjski niż Orban.
Też również. Jeden i drugi zasługuje na klapsa i tego klapsa dostał. I jeden i drugi. Więc tutaj Donald Tusk wbrew pozorom prowadzi bardzo proukraińską politykę, a z drugiej strony też nie pozwala na to, żeby to Ukraina decydowała o tym, co się dzieje na polskiej granicy.
To są nasze granice i to my będziemy decydowali o tym, jak, jak one będą strzeżone, w jaki sposób. I mam nadzieję, że uda się szybko znaleźć jakiś kompromis, ale ten kompromis nie może być oczywiście kosztem rolników, tak? To jest oczywiste. On musi zawierać w sobie elementy współpracy i pomocy dla Ukrainy, ale musi też brać pod uwagę interesy rolników. I tak to trzeba jakoś sprytnie skonstruować, żeby wilk syty i owca cała, co nie jest proste, szczególnie w polityce zagranicznej, no ale mamy Donalda Tuska i mamy Radosława Sikorskiego, więc myślę, że wszystko się dobrze skończy.
Co do tego importu jeszcze rosyjskich produktów, to pamiętamy na przykład tu Rzeczpospolita donosiła, szanowni państwo, o tym ogromnym nagle skoku importu bodajże węgla z Kazachstanu. Także są różne sposoby i, i widać, te, widać to w tych tabelkach, różnych statystykach.
No
Natomiast już tak na sam koniec, wampiryna, bajka, natomiast z drugiej strony też pewna akcja, o której się ostatnio zrobiło głośno w kontekście podsłuchiwania Daniela Obajtka i jego różnych ciekawych stwierdzeń w trakcie tych rozmów telefonicznych, no na przykład, że trzeba zaje mm, pana Sasina, no i różne takie inne. Oczywiście nie będziemy już wszystkiego przytaczać, jak pan patrzy na tę sprawę, no bo jak już mówiliśmy o tych podsłuchach Pegasusa, no to to jest kolejny przykład, który teraz wyszedł na jaw, no i widzimy, że nie dość, że ta lista osób jest naprawdę, powiedziałbym, ekskluzywna, biorąc pod uwagę tamte rządy, no to jeszcze treść tych rozmów jest bardzo ciekawa.
tak, jest bardzo ciekawa i dotyka spraw, które gdzieś nam umknęły, gdzieś trochę zostały zamiecione pod dywan. Wspólnym mianownikiem tych wszystkich spraw dotyczących maseczek, które były sprowadzane w czasie pandemii, respiratorów, innych rzeczy, czyli żerowania na, na nieszczęściu, żerowania na, na pandemii. Wspólnym mianownikiem są nitki, które zbiegają się w agencji wywiadu. I to jest bardzo ciekawe i ten wątek na pewno należy bardzo skrzętnie zbadać. Dojdziemy prawdopodobnie do rzeczy niebywałych na skalę światową, bo nie chce mi się wierzyć, żeby w jakimkolwiek innym państwie pandemię wykorzystano do tego, żeby kilku funkcjonariuszy czy też ludzi związanych ze służbami specjalnymi dorobiło się olbrzymich majątków.
A jeszcze wysłano przecież te artykuły, czy też maseczki do Watykanu na przykład, tak? To też osobna ciekawa historia.
No tak, to, to, to należy traktować jako sprytny zabieg P R-owy pana Obajtka, który walczył wtedy o popularność z panem Sasinem i, i próbował tutaj coś udowodnić, ale to jest margines tej sprawy, chociaż bardzo smaczny, trzeba przyznać, i, i interesujący. Sednem jest to, że pod przykryciem służb, pod przykryciem agencji wywiadu dochodziło do niesamowitego drenowania skarbu państwa na dziesiątki, a być może setki milionów złotych.
Nieprzypadkowo znalazł się tam handlarz bronią, nieprzypadkowo znaleźli się tam ludzie powiązani ze służbami, w tym z agencją wywiadu. I ktoś, kto to wyjaśni i pokaże Polsce i światu, jak to wówczas przebiegało, naprawdę może potrząsnąć całym światem, bo tak, tego typu rzeczy się nie zdarzają w cywilizowanych państwach. Służby specjalne mają służyć obywatelom, państwu, mają być propaństwowe, nie mogą być um, instrumentem do napychania kieszeni prywatnych osób. A tu w tym, w tym przypadku wiele wskazuje na to, że mieliśmy taką sytuację.
No to szanowni Państwo, tutaj stawiamy kropkę i śledzimy, co dzieje się z tymi wszystkimi e, sprawami. Oczywiście bardzo Państwu dziękuję, zachęcam do komentowania, pisania swoich opinii, lajkowania, subskrybowania Państwa i naszym gościem był Andrzej Rozenek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.